Od hymnu Ukrainy rozpoczęła się w niedzielę msza święta grecko-katolicka, którą koncelebrował ksiądz Paweł Bereska, a współkoncelebransami byli bolesławieccy księża katoliccy. Uczestniczyli w niej Ukraińcy mieszkający w Bolesławcu i mieszkańcy miasta.
Ogromna wdzięczność jest w moim sercu za wasze wielkie serca, za wielkie serca Bolesławian, za to, że tutaj jesteście. Jesteście w swoim imieniu, jesteście w imieniu mieszkańców Bolesławca i powiatu bolesławieckiego, jesteście w imieniu Ukraińców i Polaków. Na pewno każdy z was zetknął się z Ukraińcami tutaj w tym mieście. Pracujecie wspólnie, mieszkacie obok siebie, spotykacie się w codziennym życiu, na zakupach, na spacerach. Także współpracujecie z Ukrainą. Obecna tutaj pani Barbara Smoleńska przecież od kilku lat jeździ na Ukrainę i zaprasza Ukraińców tutaj. Jest to piękny obraz współpracy i naprawdę miasto Bolesławiec może być pięknym przykładem dla innych.
Wielu Bolesławian po raz pierwszy miało okazję uczestniczyć we mszy grecko-katolickiej. Ale grekokatolicy i katolicy mogą bez żadnych przeszkód uczestniczyć zamiennie we mszach obu tych konfesji, korzystać ze spowiedzi świętej i przyjmować Najświętszy Sakrament, który u grekokatolików ma nieco inną postać i podawany jest specjalną łyżeczką. To, co zwraca uwagę we mszy grecko-katolickiej, to pieśni na głosy, które intonuje diak i śpiewa chór. Ksiądz Bereska odczytał list biskupów grecko-katolickich w Polsce z prośbą o modlitwę za Ukraińców i pokój na Ukrainie. List kierowany zarówno do grekokatolików, jak i katolików. Cała taca zebrana w trakcie mszy przeznaczona zostanie na pomoc Ukrainie. Po mszy świętej głos zabrał prezydent Bolesławca.
Chciałoby się, żeby to nabożeństwo, te śpiewy, te modlitwy odbywały się w nieco innej atmosferze, ale jesteśmy tu i teraz przede wszystkim, tak jak powiedział ksiądz, po to, żeby okazać solidarność Solidarność z narodem ukraińskim, z Ukrainą i powiedzieć wam, Ukraińcom, że nie jesteście sami. Jestem tutaj razem z panem starostą Tomaszem Gabrysiakiem, przewodniczącym Rady, radnymi Rady Miejskiej.
Prezydent przekazał bolesławieckim Ukraińcom słowa solidarności z ich krajem i wszystkimi obywatelami. Zapewnił też o konkretnej pomocy rzeczowej i finansowej, która już jest organizowana i w mieście, i w całym powiecie bolesławieckim.
Każdy może pomóc, apelujemy do Państwa, żeby w różnym zakresie, będziemy to koordynować, ale też cieszę się bardzo z tego, że organizacje pozarządowe, organizacje społeczne w to się włączają. Oczywiście na czele z Towarzystwem Przyjaciół Lwowa i Kresów Południowo-Wschodnich. Myśmy się kontaktowali też z członkami Towarzystwa Polaków na ziemi lwowskiej, oprócz mera Poligrodzkiego ze Zbaraża. Także mamy pewien przegląd sytuacji.
Proszę obserwować stronę Urzędu Miasta Bolesławiec, stronę Starostwa Powiatowego w Bolesławcu, media społecznościowe. Tam będziemy od jutra do rana zamieszczać szczegółowe informacje dotyczące po pierwsze tych osób, które będą w urzędach w naszym powiecie do dyspozycji, będą mogły udzielić Państwu informacji dotyczących przede wszystkim pewnie tych spraw kwaterkowych, spraw związanych z zbiórką tych rzeczy, które chcemy przygotować i wysłać wspólnie na Ukrainę. I też proszę bardzo, żeby stosować się do tego wykazu, który się tam znajduje. Nasi partnerzy na Ukrainie jasno i szczegółowo określili, czego dzisiaj oczekują.
Dary dla Ukraińców można składać w salach gimnastycznych pierwszego i drugiego ogólniaka oraz szkoły podstawowej nr 2 przy ulicy Bielskiej.
Te dary można przekazywać od godziny 13 do godziny 18. Od jutra codziennie. No i ja już wiem, że tych darów będzie dużo, bo do mnie już dzwonią te osoby, które już zbierają w domu. Ja też, tak jak pan prezydent powiedział, mam w domu. Natomiast, żeby nie przedłużać już, bo już msza trwała długo, na koniec chciałabym, żebyśmy wspólnie zaśpiewali wszyscy piosenkę, która połączyła Polaków wiele lat temu na Majdanie. Piosenka Podaj rękę Ukrainie.
I w ramię w ramię, a przyjaźń nasza nie przeminie. Nadeszła pora, by podać rękę Ukrainie.